Jak się wszystko powinno zacząć, to jak jest wszystko idealnie, to w tym miejscu powinno się wyświetlać już. O! Już wszystko mamy. Okej, pozdro. O! Już wszystko mamy. Okej, to zaczynamy sobie. No, mamy dzisiaj do rozdania bardzo fajne itemki. <clears throat> Będziemy dzisiaj między innymi rozdawać aż 21, 22 chyba klucze, nie wiem, zobaczcie, ile ich mam do rozdania. Zobaczycie, to będzie, może większość tego rozdam, 21. Więc dzisiaj to postaramy się większość tego rozdać, może. Klaty nam to potrzeba w skrócie. Ale klaty nie będę kupował, bo ja sam sobie kupię, więc on jest, znaczy jakby sobie drobne. Chodź, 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 chodź. Muszę do ECK. Mogę to skopiować, mogę. Good. Okej. Zaraz sprawdzimy. Zapraszam na Okej, już coraz więcej osób się pojawiło, więc <clears throat> jest dobrze. O, bym się z tym Alanem mógł pobić, tak szczerze. O, jeszcze fajerwerki sobie skopiuję, fajerwerki sobie skopiuję i... Ops, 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 ops. To jest niezły drops. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, mordeczko. On nadąża? Dobra, nadąża, nadąża, bierzemy. Będziemy się bić, będziemy klik. Jest serce, jest serce, jest serce, S.
Okej. Więc łatwiutko. Trzy kile chciałam więc. No, już 43 serca, więc lecimy dalej sobie. Kupię kilo. O, to jest ten typek, co ode mnie wczoraj. Ja dopiszę do 9, 8. Możecie mi pamiętać. W ogóle mam, widzowie, własny klan. Jak ktoś chce dołączyć, to zapraszam serdecznie. On jest... Na razie jestem tam sama, ale szukam obecnie ochotników. Kto by chciał dołączyć do klanu Olafix. Wciul mocny. Wciul mocny. Ej, poczekajcie, widzowie.